Tomasz Podgórski zadowolony pewnie z faktu, że założył opaskę kapitana i wyprowadził zawodników na boisko, ale nie miał po końcowym gwizdku powodów do radości.
No na pewno to, to, ten pierwszy mecz ligowy nie ułożył nam się tak, tak jak chcieliśmy. Myślę, że po, po niezłej naszej grze tutaj, tutaj powinien być remis, nie, nie porażka, jednak w osiemdziesiątej siódmej minucie tracimy głupią bramkę, no i stało się tak, że, że nie wywozimy z Płocka żadnego punktu.
Tomek, czułeś coś specjalnego wprowadzając zespół jako kapitan, bo przejąłeś opaskę po jednak tutaj znanych w Gliwicach ludzi.
No na pewno przyjąłem opaskę po, po Jarku, jednak to była decyzja zespołu i ja się ją, jej podporządkowałem. Także, także na pewno jestem zadowolony, że, że zespół obdarzył mnie takim zaufaniem. Ale cóż, no, no, no szkoda, że, że ten, ten, ten mój debiut w, w roli kapitana nie, nie wypadł pomyślnie i, no i nie wygraliśmy tego meczu, albo co najmniej nie zremisowaliśmy.
Tak to już bywa, że Beniaminkowie na początku w tych pierwszych meczach są bardzo trudnymi rywalami. Czy Wisła rzeczywiście dzisiaj za wysoko zawiesiła poprzeczkę?
Znaczy na pewno mecz był wyrównany, myślę, że myślę, że nawet w końcówce było widać, że, że oni też, też by byli zadowoleni z remisu, a zrobili jakąś taką, taką akcję może bardziej przypadkową i w końcówce strzelili nam bramkę i, no i, no i szkoda naprawdę.
Porażki nie zakładaliście, bo trudno przeczytać porażkę. W takim razie przed wami Arka Gdynia, no rywal, który zdecydowanie trudniejszy.
No na pewno no, nie mamy się co oszukiwać, każdy mecz będzie trudny, każdy mecz będzie, będzie meczem walki i z takim nastawieniem jedziemy do Gdyni, tanio skóry nie oddamy. Wiadomo, że, że po pierwszym przegranym meczu musimy się odbić i no może być tylko lepiej, bo, bo wiadomo, że okres przygotowawczy był krótki, ciężko było się zgrać, jednak myślę, że, że z każdym, z każdym meczem będzie coraz lepiej.
Jeśli mówimy o zgraniu, jak z perspektywy murawy wyglądali nowi zawodnicy, wkomponowali się w zespół już tak jak powinni, jeszcze jest coś poprawienia?
No na pewno zawsze coś do poprawienia, jednak myślę, że, że pozytywnie się zaprezentowali i tak jak już wcześniej powiedziałem, że z każdym meczem powinno być, powinno być coraz lepiej, bo, bo, bo nasze zgranie będzie, będzie postępować i, i będzie lepiej.